Myk autoataczek. Jeszcze jeden. Pach. Ho, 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 ho. Ktoś tu kogoś na dystans chyba trzyma, panie Malphicie.
Dobra, ten Fizz to ma pierdol ogólnie ode mnie. Kurwa, no nie wiem, no bez tej kamery chłopie odblokowanej to się nie da grać, powiem ci.
Yes! Dzieciak.
Dobrze. No ale napierdalasz go tak widzę. O kurwa. No zaraz to trochę intuję. Nie wiem, to Morgana przyszła mi zajebała farmę, zajebiście. No to mi się chodziło. Żebym kurwa on mnie kupował, znaczy żebym ja kupował, no.
Malfoy sintował.
No wiem.
Ja mam R i botka, wiesz, jakiego będę klikał.
Nie mam w ogóle erki, ale chuj.
Pa, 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 pa. Pa, jak kliknięty dzieciak, nie?
Pa kurwa, idealnie chłopie. Czy my to wykierujemy? O, idzie Kindred, idzie Fizik, o kurwa, o kurwa. No to nie zdążę chyba, chociaż. O kurwa, ale jebany dobry jest. Jebany co klika, co robi? O kurwa, ta Kindred jest jebana jakaś.
Ej, mogłem w ulcie stanąć.
No.
Patrz, patrz, patrz.
No właśnie.
Nie, ale nie.
Highway to hell. Highway to hell. O. No nie mogę. Ja pierdolę, no nie, no nie wiem.
Nie, nie miałem many. Jakbym miał manę na W, to bym go zabił. On przeżyje.
A tu wariata kurwa Erkę na mnie rzucił i tego smajta.
<laughs> On idzie do mnie. Kurwa.
Najebie cię myślisz? Ja mogę tam podejść.
No.
No i dostałem Q za pół HP.
Tylko Nocturne może się ten, Nocturne, nie, czekaj Karbon, Nocturne może zaraz się tu pojawić.
To się źle kurwa skończy, chłopaki.
Szmata.
Dobra, możemy wracać w sumie, jak oni go biją, to możemy wracać. Siebie to możemy się w nich wpierdalać. Dawaj, dawaj.
Co jest? Trafiłem kurwa jednego tylko. Nie no, zabijesz ich.
Patrz, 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 patrz.
Zajebiście.
Jest.
No kurwa, strollowałem.
Dobra, macie ją, macie ją. Tam Jinx obija. Zajebiście, robicie to.
Jeszcze.
Nie byś miał to byś go zabił, no.
Właśnie. No bo healka takiego bym dostał, że...
Dobrze, ma
No i jest na fraj.
No to dobrze, że to chujowo, że tam też tylko to jest. No kurwa jebany. Dobra, to
Kurwa. A masz tu.
Ja jeszcze miałem fleszę, na spokoju.
Ten mały. Ma to.
Dobra, ja po tej gierce zawijam.
Dlaczego?
Ja nie wiem, gdzie jest zasół.
Dawaj, dawaj, dawaj. Bali się.
może być na topie.
Szmaty.
Ja nie mam. O, dobra, git.
Nice.
Uważaj, Adamski.
Ej, Lisi, Lisi, Lisi.
Jaki ty jesteś głupi.
Jestem, jak coś.
Kurwa, już nic nie robię, kurwa, taki wytrzymały jest kurwysyn.
Nie no, że on wie? Jednak nie wie.
No.
Kurwa!
Haha, czemu mu autoatak się go jebie?
Dobrze.
O.
O kurwa. Dobra, w sumie wyszło najgorzej.
Kurwo jebana tym Timorem.
Ona ma flesza cały czas.
Stary wyjeba. A, malarii.
No, zdechnę. Ha! Tego jebie.
No, suka spierdala.
Kurwa, szkoda, że nie mam żadnego podrzucenia w tym.
To wszystko, na pysk.
Bo ona nic nie może zrobić, dobra.
Bo jak rzucisz, jak trafisz Q, to ja daję z bomby R i ona umiera. Jak ty dasz jeszcze E i R, to ona się wypierdala.
No spróbuję.
Więc jak trafisz Q, to wszystko rzucaj z bomby.
No i git.
Dobra.
Chuj.
No tu jest jakiś chłopak. Nawet nie wiem, dwóch. Tam jest Nautilus na 100%.
Gdzie jest? Pokaż jeszcze.
Tu, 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 tu.
Powiem tak.
Mam kilka.
Czy mogę puszować?
Ty cofnij, cofnij, albo iść na mida. Dobra, pomóż smoka.
Spierdalaj, Mat.
Zrobiłem, co mogłem.
Nie no, wyszło w sumie git.
No, jak on kurwa z jakimś
Mogłeś po prostu nie
Mogłem tu jeszcze
butem
podchodzić.
dać, nie?
pierdolonym mnie napierdala po pysku.
Dobra, ja puszuję tego topa w chuj.
Nautilusa ma tam blisko.
Mam bez erki. Bez erki. I bez flasha.
Stąd jest Nautilus.
Odchodzę. Idę, idę. Highway to hell. Highway to hell.